Siemanko, FreeshCoconut. Trochę deszczowo, ale nie powstrzyma mnie to, żeby nagrać coś dla was, powiedzieć wam siemanko. Jak każdego dnia tutaj przez ostatnie nie wiem ile czasu. Fajnie, fajnie. Jest to też takiego rodzaju dla mnie pewnie dzienniczek. Jakbym się cofnął w czasie, to będę widział, jak to wszystko przebiega. Także mega super. Dobra, dzisiaj, dzisiaj mam dla was pytanie takie. Co byście zrobili, każdy z was, co byś zrobił, gdybyś miał miliard dolarów? W tym momencie dostajesz czek, miliard dola- dolarów. Idziesz, możesz wypłacić ten hajs, możesz zrobić cokolwiek, cokolwiek chcesz. Co z tym zrobisz? I tu pytanie możesz sobie postawić w różnych sferach życia. Czy to byłyby coś związanego z podróżami, gdzieś chciałbyś jechać, czy to byłyby rzeczy materialne, jakieś samochody, dom, nie wiem, co, cokolwiek, samolot, jacht, rower, jakiś zarąbisty rower, deskorolka, nie mam pojęcia, co byś chciał, hulajnoga, płótna, może jesteś malarzem, jakieś super farby, żeby pomalować coś pięknego, cokolwiek, materialne kwestie. Ale co byś zrobił, żeby dokonać jakiejś zmiany na świecie, żeby zrealizować jakąś swoją pasję, żeby pokazać ludziom to, co kochasz? O, troszkę, widzicie? Jednak ten deszcz troszkę tutaj e, próbuje utrudnić. Co byś zrobił? Jakie zmiany byś dokonał na świecie? Jaki biznes byś otworzył? Żeby jak, jak wydasz, wiadomo, to jest taka kwestia tyle pieniędzy, że starczyłoby ci pewnie na siedem żyć. Ale co byś zrobił z tymi pieniędzmi? Jakbyś zrealizował siebie? Ekspansja jaka z ciebie by wyszła? Pytanie dla ciebie na dzisiaj. I jak już pomyślisz, co byś zrobił z pasji, jaki cel życiowy, jakbyś chciał zarabiać potem, pomimo żebyś miał kasę, ale mógłbyś zarabiać właśnie robiąc coś pięknego, coś co kochasz, bo po prostu nie, nie pracowałbyś, żeby się utrzymać, tylko pracowałbyś z miłości, pracowałbyś, żeby pomagać ludziom. Co byś zrobił? Jeżeli sobie odpowiesz na to pytanie, to potem zacznij robić coś w tym kierunku. Nawet nie mając tego miliarda dolarów. Bo jeżeli będziesz coś robił, to hajs przypłynie. Prędzej czy później będziesz go miał. Także możesz sobie zadać takie pytanie i zacząć działać już dziś. Pozdrawiam. FreeshCoconut na drodze do miliardów. <laughs> Siemanko, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.